I witam was tutaj Redmasterize w pierwszym odcinku z serii Tekkit na moim kanale. Eee, mam nadzieję, że spodoba wam się taka seria. Będzie to, mm, będzie też w formie trochę poradnika zrobione, gdyż yy, grając od miesiąca w Tekkita wkułem się na pamięć yy, prawie wszystkie receptury, jakie są tu możliwe. Yy, no z wyjątkiem tych, które, które wchodzą najnowsze, tak? Mm, Pozbierałem już drewna, żeby nie zaczynać tak jak, tak jak wszyscy. Mm, tutaj w miarę fajne miejsce znalazłem na domek, ale widzę tam trochę fajniejsze, bliżej ropy. A jako że ropa jest gęsta, ja ropy nie lubię, to ja sobie to miejsce oleję. W tym miejscu, w tej, przy tej skale ja sobie zrobię swoją bazę. Mm, na początku by mi się jakieś przydały narzędzia, więc stworzę sobie drewniany kilof. Mm, początki w Tekkicie są bardzo podobne jak do, yy, jak, jak w normalnym Minecrafcie. Yy, z tym, że przy budowie domku należy już od razu z góry założyć, że ten domek w przyszłości no, rozrośnie się kilkukrotnie i trzeba mieć miejsce albo żeby z tym domkiem się wkopać w górę, albo go wybudować w dół, albo go wybudować w górę. Mm, także ja na przykład nie lubię dżungli yy, jako domek w Tekkicie, ponieważ tam trzeba karczować te lasy i to jest trochę, trochę męczące, szczególnie na tym ma mało rozwiniętym poziomie, ponieważ potem możemy dostać do dyspozycji yy, całkiem nowe narzędzia, całkiem nowe, dobra, zrobię sobie już kilo yy, kamienny, yy, całkiem nowe narzędzia, które pozwalają nam w sposób no dosyć szybki, yy, dosyć szybki niszczyć yy, drzewa. Z czerwonej materii możemy zrobić całkiem ciekawe, całkiem ciekawe, całkiem, całkiem ciekawy ekwipunek. Tutaj mamy również wulkan blisko oraz drzewo rubberowe oraz trochę ropy. Także, no także będzie fajnie. Ja tutaj taką prowizoryczną bazę zrobię i będę się musiał chyba przejść po coś do jedzenia, ponieważ w Tekkicie ten pasek głodu, nie wiem, czy to jest tylko takie moje odczucie, czy może tak naprawdę jest, ale pasek głodu strasznie szybko schodzi i, yy, i trzeba go uzupełniać. Mo- może to być spowodowane tym, że w, mój poprzedni świat w tek na Tekkicie, yy, na którym grałem z przyjaciółmi, yy, domek w tym świecie był na samym szczycie góry i może przez włażenie i złażenie yy, ten pasek głodu po prostu szybciej, szybciej mi, yy, szybciej mi schodził. Yy, jeszcze by się przydały jakieś pochodnie, żeby tu po ciemnicy nie siedzieć.
Okej. Mm, drewna jeszcze mamy, to zrobię sobie drzwi. Okej, tu będą drzwi. No może na razie ten domek nie będzie wyglądał jak y, fabryka. No, ale to wszystko z czasem, wszystko, wszystko z czasem. Yy, I będzie bardzo ładnie. O, mi się wiatrak uruchomił. Mm. Odcinki z tego Tekkita planuję na dziesięć do piętnastu minut. Yy, tak, żeby ani nie obciążać mojego komputera, yy, ani też nie obciążać was oglądaniem długich filmików, ponieważ no to się nudzi. Mm, ile ja mam węgla? Ja mam węgla cztery. No to mogę do dwudziestu czterech sobie piachu zebrać, tak żeby węgiel mi się cały ładnie zużył, a żebym ja tego szkła trochę tam miał już na samym początku. Yy, dobra, szkło, przepalaj się. Dobra, yy, lak mi zabrał. O, właśnie. Mm. Ja, ja generalnie gram na swoim serwerze yy, dedykowanym, tak że nie będzie problemu. O, o, kry-, o, ja w ogóle nie mam miecza. <laughs> Mm. Ja gram na swoim serwerze de- dedykowanym, ponieważ yy, no aż tak wypasionego komputera, żeby i Tekkita, i Frapsa yy, uciągnąć, yy, nie mam. Mm, ale w, ciągle klatki mi się utrzymują na poziomie trzydziestu do dwudziestu pięciu, także zwiech dużych nie będzie. Mm, ale tam jedzenia stoi, widzieliście? Ile jedzenia. Tu trzeba będzie w niedługim czasie zrobić jakąś ścieżkę, żeby można było bez y, zbędnych problemów przełazić sobie. Wow! Moja myszka dostaje szajby czasami. Yy, żeby można było bez zbędnych komplikacji przełazić sobie w tej we w te. Pyk i mamy już trzy pork chopy. Mamy już trzy pork chopy. Nie, stejki. I jako że też zauważyłem, że te mopki strasznie wolno tutaj się pojawiają, to ja te świnki sobie zostawię na później, ponieważ dziewięć stejków mi jak na razie wystarczy na przy moim przerobie. Mm, drewna jeszcze mam. Tego creepera miałem zabić. Co tam jest? Tam jest pająk. Dobra, mniejsza z tym. Y, tu widzę, mamy już marbla, także tam też tego marbla trzeba będzie wydobyć, y, żeby jakoś tu się, jakoś tu się ugo-, wow, żeby jakoś tu się ugościć. Mm.
Ale jak na razie jest wszystko ok. I jeszcze zobaczymy teraz, jak to szkło. Szkło już tu się ładnie przepala. Yy, jako że szkła aż tyle nie potrzebuję, i czyli jedenaście, poczekamy jeszcze dwa, z tego zrobimy sobie szyby. Z tego zrobimy sobie szyby i sobie je tu wstawimy. Yy, tu będzie potrzebny jeden klocek. Mm. I tak, yy, nie wiem, chyba będę tutaj się rozbudowywał w tej wnęce jak na razie. Chociaż strasznie, strasznie mnie kusi tamta wnęka yy, z marmurem, ponieważ bardzo łatwo się go kopie, także będę miał sporo surowców, a będzie całkiem dużo miejsca, żeby się budować. Mm, powoli robi się noc, przydałoby się ubić jakąś owcę. Trzeba szybko polecieć po jakąś owcę, żeby nie kisić się po nocach. Owca jest, ale no wyrzuci mi jedno. No dobra, będę stratny. Raz, dwa. I teraz y, będą... O, tam taki kawał. <gasps> Jest owca. Y, chyba wełny nie muszą być koloru jednego, żeby stworzyć łóżko. Mm. Okej. Okay. Y, mam trzy wełny i teraz gonimy pędem do domu, żeby nic nas jeszcze nie zjadło na samym początku. Już na samym początku. Yy, no i to pasek głodu widać schodzi w tempie natychmiastowym. Więc trzeba uważać z tym głodem często. Yy, na moim ostatnim świecie często było tak, że na, dosłownie na jakichś oparach się dolatywało do domu i jadło się to, co popadnie, zabijało się zombie, żeby mieć, yy, żeby mieć jakieś w miarę jedzonko zapewnione. Mm, mam trzy skóry, no nic nie wyjdzie mi. Yy, nie wyjdzie mi ani buty, ani czapka. Okej, i mamy łóżko. Mm. Wow. Coś mi się myszka psuje. Hop, hop, hop. Co jest? Okej. I się prześpimy, żeby nie męczyć was mm, moim łażeniem po takiej klicie. Hmm, chyba można wyjść, ale dla pewności wezmę sobie stejka. Okej. I pójdziemy ubić creepera. Chodź. Chodź, creeper. Cycy. Już od pewnego czasu nazywam creepery cycy. I to nie ma związek, nie ma związku z tym, co umyśl. Kurde. Zawsze w najlepszym momencie się popsuje myszka.
Okej. Będzie trochę expa i będzie gunpowder. Yy, załatwimy jeszcze pająka i zbierzemy sobie strzałę. Albo w ogóle go wpierdzielimy. No, mamy jedną nitkę. Mm, tu jest trochę skały. Dobra, chrzanić skałę. Yy, w jakim tempie to się kopie? A, w takim średnim. No, to nie będę, nie będę tutaj specjalnie naciskał, żeby używać tego bazaltu. To jest bazalt? Bazalt cobblestone. Bazaltowy bruk. W takim dosłownym tłumaczeniu. Mm, Okej, i przydałoby się stworzyć jakąś skrzynkę, więc już tutaj z tyłu stworzę sobie jakiś pokoik ku temu stworzony. Mm, ale nie będę go specjalnie rozbudowywał, ponieważ ta lokacja aktualna niezbyt mi się podoba i może się w jakiś taki drobny sposób przeniosę w następnym odcinku. Mm, i skrzynka. Skrzynka, skrzynka, skrzynka będzie tutaj. Do skrzynki wrzucimy to, co mi jest aktualnie niepotrzebne, bądź też cenne. Yy, stejki zostają. Ok. Mm, hop. Yy, I teraz tak, co ja mogę zrobić tutaj ciekawego? Tam widzę latający klocek dirta, którego zbadam kiedy indziej. Jeszcze chwilę sobie poekspię. Mm, chwilę sobie poekspię. A generalnie jakieś stwory tekkitowe będę sobie już budował yy, w kolejnym odcinku. Między innymi yy, zaawansowany crafting table, czy też automatyczny crafting table. Mm, tak jak chyba mówiłem, yy, będę yy, trochę tą serię Let's Play połączę z poradnikami. Yy, gdyż no nie, nie, nie chcąc się chwalić, no dosyć, dosyć dobrze się znam na, na, na recepturach craftingu w Tekkicie, yy, ale to jak bardzo dobrze się znam, oczywiście wyjdzie w praniu i dzień się jeszcze nie zakończył, także zawsze mogę się w jakimś craftingu kopnąć. Yy, I chyba trzeba będzie stworzyć yy, crafting table'a automatycznego. Tak, jest. I to jest nóż, yy, dodany w ostatnim update'cie chyba. Można nim rzucać, ale jest dosyć głupią zabawką, bo nigdy nie mogę celować. Nie wiem, czy to zależy ode mnie, od mojej głupoty, czy od tego, że to jest jakieś zbugowane, ale chyba na pewno nie od tego, że to jest zbugowane. Mm, Był potrzebny automatyczny crafting table. Dobra. Yy, miałem robić wszystko w kolejnym odcinku, także będę robił w kolejnym odcinku chyba wszystko, co należy już yy, z działki Tekkita. Yy, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej, to komentujcie. Kto trafił na mój kanał za tym filmikiem, no to oczywiście zapraszam do subskrypcji, yy, ponieważ bardzo, bardzo lubię technikę i tutaj będzie się w tej serii działo. Ale tak, yy, komentujcie, subskrybujcie. To był Redmasterize i seria z Tekkita. Do widzenia.